Szanowni Państwo, przed nami szczególny okres, święta Bożego Narodzenia. Życzę, by ten czas był dla Was czasem spędzonym w gronie rodzinnym, w gronie bliskich. Życzę radosnych, pięknych, nastrojowych świąt Bożego Narodzenia. Przed nami nowy rok, czas nowych możliwości i wyzwań. Życzę wszystkim Państwu realizacji wszystkich ambitnych planów, marzeń i zamierzeń. Wszystkiego dobrego.